Mamy dzisiaj dwóch mówców. Najpierw zabierze głos przedstawiciel Obywatelskiego Mielca, Krzysiek Tańcula, potem Artur Mryczko się wypowie. Jeżeli ktoś z Was będzie chciał tutaj podejść i coś powiedzieć, to oczywiście zapraszamy.
Krzysiek Tańcula e, reprezentuje Obywatelski Mielec. To jest nowa inicjatywa, e, która działa od mniej więcej pół roku. E, prowadzimy stronę obywatelski mielec kropka p l. E, na tej stronie między innymi piszemy właśnie o budżecie obywatelskim, piszemy o sprawach e, inicjatywy uchwałodawczej, o wszystkim, co robią urzędnicy i co powinni robić lepiej. E, tam znajdziecie także zapowiedzi wydarzeń, tam znajdziecie e, wszystko, co, e, w czym możecie wziąć udział. E, I to da wam wpływ na to, co widzimy dookoła. E, rzeczywistość, miasto. E, jesteśmy takim think tankiem, myślimy o mieście, myślimy, co można by tutaj zrobić lepszego. E, obywa- budżet obywatelski. E, nie wiem, czy wiecie, czym jest, ale to jest takie narzędzie, które pozwala tobie i tobie, i koleżance, i kolegom tutaj na hulajnodze, i pani, pani z wózkiem na przejściu dla pieszych, tak pani, i dziewczynie, która uczy się jeździć samochodem, wszystkim pozwala zgłosić pomysł na to, jak to miasto może być lepsze. Pomaga zgłosić inicjatywę, pomysł na wydarzenie, pomysł na inwestycje, e, wszystko, co sobie wymarzymy, wszystko, co zobaczymy w innych miastach, czego u nas jeszcze nie ma. I my jako Obywatelski Mielec walczymy też o to od pewnego czasu. E, w tym momencie, kiedy został zgłoszony projekt prezydenta, e, będziemy zgłaszać nasze poprawki. Jest Artur. Będziemy zgłaszać nasze poprawki do budżetu obywatelskiego, ale o tym za chwilę. E, nie dalej jak wczoraj byłem w Rzeszowie, słuchałem wielkiej, wielkiego autorytetu w działaniach społecznych, Bogny Świątkowskiej, która mówiła właśnie też o budżecie obywatelskim. Mówiła, że wynika on z tego, że zmienia się myślenie o mieście. Skończyło się, na szczęście, kończy się podejście, że tylko urzędnicy, tylko e, radni mogą decydować, mogą podejmować decyzje, mogą wymyślać, mogą zgłaszać i mogą e, podpisywać się pod tym, co się dzieje. To jest też wada budżetu obywatelskiego, że zachodzi rozmycie odpowiedzialności. Prawdą jest, że wcale nie jest tak, że im nie zależy na tym budżecie. Oni na tym skorzystają, bo dzięki temu nie będą odpowiadali za wszystko, co się wydarzyło. Nie będą odpowiadali za całość wydatków, ale co do części będą mogli powiedzieć, to obywatele, to mieszkańcy, to nie my, umywamy ręce, tak? I tu jest właśnie w dyskusji o budżecie obywatelskim pewna zmiana.
To nie jest tak, że miasto oddaje ten budżet całkiem do naszych rąk. Nadal to urzędnicy będą budowali te rzeczy, nadal urzędnicy będą prowadzili te projekty, nadal urzędnicy będą tymi, którzy będą odpowiedzialni za wykonanie tego czegoś. I nadal oni niestety będą mogli te projekty odrzucić. W mieleckim projekcie jest tak, niestety, że jest analiza merytoryczna, którą nie wiadomo, kto będzie przeprowadzał i część projektów może w tym etapie odpaść. Jak myślicie, co może powstać z budżetu obywatelskiego w Mielcu? Pole do siatkówki. Kolega? Artur? Aha. No pewnie byśmy sobie dzisiaj zażyczyli lepszej pogody. Pewnie to się nie uda. Natomiast na przykład w Rzeszowie planowano skatepark, kiedy skatepark powstał, planowano i zrobiono na przykład zadaszenie tego skateparku, a więc też walka z deszczem ma szansę tutaj zagościć. E, mogą to być ścieżki rowerowe, mogą to być wydarzenia także, kultura. My akurat w, obywatel- w Obywatelskim Mielcu jesteśmy za atrakcjami, za powstawaniem atrakcji, a nie za budowaniem tego, co jest rutynowe. Nie za tym, żeby powstawały kolejne ulice albo były przedłużane, nie za tym, aby szybciej można było spacerować, ale za tym, aby więcej się działo. Na przykład takich wydarzeń jak to. Na przykład, aby takie wydarzenia były lepiej nagłaśniane. Na przykład, aby na takie wydarzenia ściągać więcej autorytetów, ściągać więcej ekspertów, robić więcej, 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 na większą skalę. Trzeba sobie zadać pytanie, dlaczego tak wielu młodych ludzi wyjeżdża z Mielca. Oczywiście praca, oczywiście e, miłość, oczywiście e, świat nas ciągnie, oczywiście edukacja. Natomiast oferta miasta e, to jest także jeden z ważnych punktów, dla którego e, tak, tak wielu nas ubywa tutaj. I my w Obywatelskim Mielcu wierzymy, że może być więcej atrakcji, e, może być więcej wydarzeń, więcej kultury, więcej także wydarzeń sportowych. Możemy podnosić jakość miasta nie tylko w tej infrastrukturze, która jest takim, takimi sprawami bytowymi, ale także w atrakcjach. Dzięki.
Jeżeli faktycznie mają być budżety obywatelskie, to jestem zwolennikiem jak najniższych, z tego tytułu, że ja w ogóle nie jestem za bardzo za demokracją, a jednak w obecnej chwili po, po, polscy obywatele nie za bardzo są obywatelscy, więc, ale może taki budżet na początku malutki by ich faktycznie zachęcił do tego, że no mamy na coś wpływ, możemy jakichś gości zaprosić i to mi się bardzo podoba, co Krzysiek powiedział, żeby właśnie dzięki takiemu budżetowi obywatelskiemu mieć pieniądze na to, żeby organizować jakieś eventy. To by było, mi się wydaje, dosyć fajne, żebyśmy mieli na to wpływ, bo to poprzez takie eventy też wpływamy na edukację naszego, naszej małej społeczności. I fajnie, żeby to było w rękach obywateli, bo czasami władzy może się nie podobać, kogo my zapraszamy tutaj, bo mogą to być osoby, które tę władzę będą krytykować.
Więc z, tej, z tego punktu widzenia fajnie by było, gdyby faktycznie to było w rękach obywateli i tutaj sto procent racji. Ja jestem z partii Kongres Nowej Prawicy i my uważamy, że im więcej pieniędzy w, w kieszeniach obywateli, załóżmy, jeżeli to jest, jest projekt dwóch milionów złotych, które będą gdzieś tam w tych radach osiedli rozdysponowywane przez rady osiedli, no to my uważamy, że lepiej było, gdyby obniżyć podatki o te właśnie dwa miliony, żeby to zostało w rękach obywateli. Każdy wtedy, każdy z tych konsumentów, no załóżmy, nie wiem, będzie miał załóżmy, nie wiem, złotówkę czy tam dwie, dwa złotówki, dwie złotówki więcej w portfelu w miesiącu, no to on te dwie złotówki zasadniczo, zasadniczo wyda w sklepie, zapłaci za to, za, za jakiś chleb, więc zapłaci piekarzowi, marżę sklepowi, et cetera. I tych, tych dwa miliony złotych będzie rozdysponowane w taki sposób na rynku, że rynek będzie akurat z tego miał korzyść. Ale tu jeżeli chodzi o budżet obywatelski w takiej mniejszej, ja tak jak mówię, no teraz rozmawiamy, jest rozmowa w, w mieście o tym budżecie obywatelskim, więc w mojej opinii no, ten zaproponowany dwa miliony to może byłby za duży jak na początek. Moglibyśmy spróbować faktycznie od mniejszej kwoty i zobaczyć w, jakiej, w jakim kierunku to będzie ewoluować. Poza tym z tego co wiem, to radni teraz bardzo są otwarci, nawet mają dyżury w Urzędzie Miasta i jeżeli tylko są jakieś grupy zorganizowane, halo? Jeżeli są grupy zorganizowane, to mogą pójść do radnych, przedstawić swój projekt. Ten radny, który tam siedzi, no to też no, w miarę tam może dać to innym pod rozwagę, może też nam podpowiedzieć, dlaczego ten projekt na przykład no, ma mniejszy priorytet niż coś innego w danej, w danym mieście. Ale w każdym razie mamy takie możliwości obecnie, bo ci radni, których wybraliśmy w jednomandatowych okręgach wyborczych, no, no jakoś się starają nam tutaj przypodobać i są otwarci na to, żebyśmy przychodzili do nich i też dyskutowali. Jeżeli są jakieś potrzeby na osiedlu, to można do nich zgłosić i zobaczyć, zobaczyć, co oni na ten temat powiedzą. I uważam, że taka instancja mm, jest potrzebna, bo ekspercka. No, mamy tutaj mamy problem techniczny, ale przykład, przykład takich budżetów obywatelskich dla mnie taki najbardziej negatywny to jest przykład, jaki opisywał akurat tutaj mój znajomy. I on opowiadał o takiej historii, to jest chyba z Gdańska, albo gdzieś z okolic Gdańska, w każdym razie gdzieś z Pomorza, gdzie obywatele przegłosowali w budżecie obywatelskim i to weszło, że na głównej drodze prze, takiej przejezdnej, wyobraźmy sobie jak na Kwiatkowskiego, progi zwalniające. I oni to przegłosowali w budżecie obywatelskim, bo gdzieś tam coś się zdarzyło, że, że tam rodzice byli zaniepokojeni, bo tam była niedaleka odległość od domów. No i w tym momencie <laughs> oczywiście przedłuża to drogę do, drogę do, do pracy i powoduje większe korki.
Więc no, no takich niestety patologii też w budżecie obywatelskim się może zdarzyć, ale to oczywiście jest kwestia konstrukcji tego budżetu i tego, kto na samym końcu ponosi odpowiedzialność za te, za te pieniądze.
Że po pierwsze, to nie w mieleckim projekcie to nie rady osiedli będą rozdawały te pieniądze. W ogóle rady osiedli nie mają prawa głosu w mieleckim, w tym, w tym kształcie, jaki jest teraz, budżetu obywatelskiego. Więc będzie ogólnomiejskie głosowanie, głosowanie na papierze, nie internetowe jak w innych miastach. I no, te projekty będą zgłaszali też mieszkańcy. Pula tych dwóch milionów jest podzielona na dwie części. Pierwsza to jest ogólnomiejska, na projekty dla całego miasta, które w większej skali i także w większej, większej kwocie mogą, mogą być zgłaszane. A druga pula to będą pule tak jakby osiedlowe, jest pięć okręgów i po prostu są osiedla połączone ze sobą. Natomiast podział jest inny nawet niż osiedli, jeśli chodzi o rady osiedli, co radni PiSu też zgłosili jako, jako poprawkę, jako błąd. Nie? Jeżeli chodzi o kwotę, są takie głosy też w Radzie, żeby ten budżet ograniczyć, natomiast musimy pamiętać, że to nie jest produkt. To nie jest tak, że jest jakaś, jakaś wartość rynkowa, za ile budżet obywatelski powinien iść. Natomiast to jest gest. To jest prezent dla mieszkańców, oddanie tej decyzyjności w ich, w ich ręce. No i tak jak mówiłeś, skutki uboczne są, tak? Progi zwalniające, projekty na przykład kościelne, nie ma ograniczenia, projekty szkół także mogą się tam znaleźć, a więc te jednostki na przykład samorządu, spółki miejskie też będą mogły wnioskować i teoretycznie też będą mogły być dofinansowywane, chociaż już są, prawda? Pytanie, dlaczego, dlaczego im nie dać z, tych, z tego budżetu, który mają? My jako organizacje pozarządowe, ja prowadzę fundację, mamy już prawie dwumilionowy budżet na organizacje pozarządowe. Jest w mieście milion osiemset, rozmawialiśmy o tym kiedyś, milion osiemset tysięcy na organizacje. Dostają z tego organizacje sportowe, organizacje pomocowe, e, walka z alkoholizmem, tutaj zdrowie, pomocniczość, to, to w tym jest. Kultura. Mhm. No skądś trzeba wziąć, skądś trzeba wziąć. To kolejna edycja o Straży Miejskiej będzie. Pan zgłasza. Wystąpi pan następnym razem? Trzymamy za słowo.
Także dzięki wam wszystkim za, za uwagę, dzięki, że się nie przestraszyliście pogody. Najprawdopodobniej to jeszcze ogłosimy w ciągu najbliższych, nie wiem, czterdziestu ośmiu godzin powiedzmy. Najprawdopodobniej za tydzień tematem będzie Straż Miejska.
Pokazuję nie jako przedstawiciela Straży Miejskiej, tylko osobę, <laughs> która, która bardzo fajny temat zapowiedziała, więc prawdopodobnie tak będzie, nie? Zobaczymy. Zobaczymy jeszcze, tak, tak, jeszcze, jeszcze musimy przekonsultować, ale na pewno będzie ten temat. Jeżeli nie za tydzień, to za trzy albo za cztery, bo za dwa tygodnie prawdopodobnie spotkamy się tutaj i będziemy mówić o kronospanie i zanieczyszczeniu środowiska, konkretnie powietrza. Także dzięki wszystkim za uwagę. Zagramy jeszcze coś? Dobra, no to oddaję głos naszym muzykom. Dzięki.